Czy wiesz, że utrata siły w nogach po pięćdziesiątce to nie naturalny proces starzenia się, ale sygnał alarmowy, że twoje ciało zaczyna się poddawać? To nie zmarszczki odbierają ci niezależność, ale właśnie słabe nogi. Jednego dnia radzisz sobie ze schodami, a następnego łapiesz się poręczy i czujesz, że to już nie to samo. Brzmi znajomo? Nie jesteś sam. Miliony ludzi po pięćdziesiątce doświadczają tego samego. Niewielu jednak wie, że istnieje prosty sposób, by to zatrzymać. I nie chodzi o drogie suplementy, magiczne gadżety czy wielogodzinne treningi na siłowni. Rozwiązanie kryje się w trzech banalnych ruchach, które możesz zrobić we własnym salonie. Bez sprzętu, bez obciążenia stawów, bez wymówek. Pierwszy z nich to zwykły przysiad, ruch, który wykonujesz od dziecka, ale który dziś może zadecydować, czy za kilka lat będziesz chodzić pewnym krokiem, czy będziesz bał się każdego krawężnika. Przysiad nie tylko odbudowuje mięśnie nóg, ale też wzmacnia całe ciało i poprawia równowagę. To fundament twojej niezależności. W kolejnej części dowiesz się, dlaczego właśnie ten ruch jest najpotężniejszą bronią przeciwko sarkopenii i jak wykonać go tak, by dawał efekty bez ryzyka dla twoich kolan i pleców. Ćwiczenie numer jeden. Przysiad. Brzmi zwyczajnie, prawda? A jednak to właśnie on decyduje, czy twoje nogi będą służyć ci jeszcze przez lata, czy powoli stracisz niezależność. Wielu ludzi po pięćdziesiątce zauważa, że nagle trudniej jest wstać z krzesła, wejść po schodach, czy nawet iść dłuższym krokiem. To nie kwestia lenistwa, ale cichego procesu, który nazywa się sarkopenią. I tutaj właśnie przysiad staje się twoją tarczą. Dlaczego? Bo aktywuje największe i najsilniejsze mięśnie w ciele. Czworogłowe uda, pośladki i dwugłowe uda. To one odpowiadają za każdy krok, każde podniesienie się i każdy ruch w górę. Gdy są mocne, wchodzisz po schodach bez wysiłku, siadasz i wstajesz bez pomocy. Gdy słabną, każdy dzień staje się wyzwaniem. Nauka mówi jasno. Osoby po sześćdziesiątym roku życia, które regularnie wykonują przysiady, zwiększają masę mięśniową nawet o osiem procent w zaledwie trzy miesiące. To różnica między tym, by potrzebować laski, a tym, by chodzić pewnym krokiem. Przysiad działa też jak naturalna ochrona przed osteoporozą. Pobudza kości bioder i kręgosłupa, czyniąc je mocniejszymi. Jak zacząć? Ustaw stopy na szerokość barków, trzymaj plecy proste i napnij brzuch. Powoli ugnij kolana, jakbyś chciał usiąść na niewidzialnym krześle. Nie musisz schodzić nisko. Ważne, żeby ruch był kontrolowany. Wróć do góry, napinając pośladki. Zrób osiem dziesięć powtórzeń dwa lub trzy razy. Jeśli boisz się o równowagę, połóż za sobą krzesło i lekko je dotykaj przy każdym zejściu. Drugie ćwiczenie w naszym planie to wspięcia na palce, inaczej mówiąc unoszenie pięt. Niby drobiazg, a w praktyce jeden z najważniejszych ruchów, które możesz wprowadzić do swojego dnia. Dlaczego? Bo to właśnie łydki odpowiadają za stabilność kroku i bezpieczeństwo przy każdym postawieniu stopy.
Gdy są mocne, chodzisz pewnie, wstajesz bez chwiania, utrzymujesz równowagę nawet na nierównym chodniku. Gdy słabną, każdy krok staje się ryzykiem. Wyobraź sobie, że idziesz po schodach. Właśnie mięśnie łydek unoszą twoje ciało do góry. Albo inna sytuacja, potykasz się o dywan. To one napinają się błyskawicznie, by przywrócić równowagę. A jednak po pięćdziesiątce łydki zanikają szybciej niż inne partie mięśni i właśnie dlatego trzeba je trenować świadomie. Dobra wiadomość, wystarczy stanąć prosto, najlepiej przy oparciu krzesła albo przy ścianie dla bezpieczeństwa. Powoli unosisz pięty jak najwyżej, stajesz na palcach, przytrzymujesz dwie sekundy i wracasz na podłogę. Ruch prosty, ale niezwykle skuteczny. Zrób piętnaście dwadzieścia powtórzeń, dwa lub trzy razy. To tylko kilka minut, a różnicę poczujesz już po paru tygodniach. Nauka potwierdza, osoby, które regularnie wzmacniają łydki, mają nawet trzykrotnie mniejsze ryzyko upadków niż ci, którzy ich nie ćwiczą. Dodatkowo poprawia się krążenie krwi w nogach, znikają obrzęki i uczucie ciężkości. Łydki działają jak naturalna pompa, która pomaga sercu. Jeśli chcesz, żeby inni też poznali tak prosty sposób na odzyskanie pewności ruchu, zostaw lajka pod filmem, zasubskrybuj kanał i udostępnij to wideo znajomym. Dzięki temu więcej osób odkryje, że kilka minut dziennie wystarczy, by znowu poczuć się stabilnie. A w kolejnej części pokażę Ci ćwiczenie, które nie tylko wzmacnia nogi, ale też imituje ruch, który wykonujesz codziennie. Wchodzenie po schodach. Trzecie ćwiczenie w naszym planie to tak zwane step up, czyli wchodzenie na podwyższenie. Brzmi prosto, ale to właśnie ono najlepiej odzwierciedla ruch, który wykonujesz codziennie. Wchodzenie po schodach. Jeśli zauważyłeś, że coraz częściej musisz mocno trzymać się poręczy, albo że noga z trudem unosi się na kolejny stopień, to znak, że twoje mięśnie zaczynają słabnąć. Step up pomaga to odwrócić. Do wykonania ćwiczenia wystarczy niski i stabilny podest. Może to być schodek w domu albo solidny stopień na zewnątrz. Stań prosto, napnij brzuch, połóż jedną stopę na podwyższeniu i dociśnij ją całą powierzchnią. Teraz mocnym ruchem wypchnij ciało do góry, aż druga noga dołączy. Następnie spokojnie zejdź w dół. Powtarzaj na przemian raz prawą, raz lewą nogą. To ćwiczenie angażuje uda, pośladki, łydki i brzuch. Cały fundament twojej mobilności. Dlaczego jest tak skuteczne? Bo nie tylko wzmacnia mięśnie, ale też uczy równowagi. Każdy krok wymaga stabilizacji miednicy, kontroli postawy i koordynacji. Dzięki temu poprawiasz nie tylko siłę, ale też szybkość reakcji, kiedy musisz ominąć przeszkodę albo nagle zmienić kierunek.
Na początek spróbuj zrobić osiem do dwunastu powtórzeń na każdą nogę w dwóch seriach. Jeśli czujesz się niepewnie, trzymaj się ściany lub poręczy. Z czasem możesz zwiększyć wysokość stopnia albo dodać lekki plecak, żeby wzmocnić efekt. Pamiętaj, to właśnie takie codzienne ruchy decydują, czy będziesz w stanie samodzielnie wejść po schodach, do autobusu czy na krawężnik. Masz już trzy proste ćwiczenia: przysiad, wspięcia na palce i step up. Każde z nich działa na inny obszar nóg, a razem tworzą zestaw, który skutecznie zatrzymuje sarkopenię i odbudowuje siłę. Teraz czas połączyć je w jeden plan. Nie potrzebujesz godzin na trening. Wystarczy kilka minut dziennie, by poczuć różnicę. Zacznij od przysiadów. Wykonaj osiem do dziesięciu powtórzeń w dwóch seriach. Pamiętaj o prostych plecach i spokojnym tempie. Potem przejdź do wspięć na palce. Tutaj celem jest piętnaście do dwudziestu powtórzeń, również dwa razy. Na koniec step up. Postaw stopę na stabilnym stopniu, mocno wypchnij ciało w górę, zejdź i zmień nogę. Zrób osiem do dwunastu powtórzeń na każdą stronę. Całość zajmie Ci około dziesięciu minut. To mniej niż trwa obejrzenie odcinka serialu, a korzyści mogą być ogromne. Już po czterech tygodniach regularnego wykonywania wiele osób zauważa, że łatwiej im wstawać, szybciej pokonują schody i mniej się męczą przy codziennych czynnościach. Klucz? Regularność. Lepiej ćwiczyć codziennie po kilka minut niż raz w tygodniu przez godzinę. Twoje mięśnie potrzebują stałego bodźca, a nie okazjonalnego wysiłku. Co więcej, te ćwiczenia nie obciążają stawów, więc możesz je wykonywać bez obaw, nawet jeśli masz drobne dolegliwości w kolanach czy biodrach. Pomyśl o tym jak o inwestycji. Każdy dzień, w którym zrobisz kilka przysiadów, wspięć i step-upów, to krok w stronę większej niezależności. To szansa, by cieszyć się spacerami, podróżami czy zabawą z wnukami bez lęku, że zabraknie ci siły. W kolejnej części pokażę Ci, jak wykonywanie tych prostych ruchów wpływa nie tylko na Twoje mięśnie, ale także na krążenie, kości i ogólną kondycję całego organizmu. Regularne wykonywanie trzech prostych ćwiczeń, przysiadów, wspięć na palce i step-upów to nie tylko wzmocnienie mięśni, to również potężny impuls dla całego organizmu. Kiedy pracujesz nogami, uruchamiasz nie tylko mięśnie, ale też układ krążenia, kości i układ nerwowy. Zacznijmy od krążenia. Mięśnie łydek działają jak pompa, która wypycha krew w stronę serca. Kiedy są silne, zmniejsza się ryzyko obrzęków, żylaków i uczucia ciężkości w nogach. Wspięcia na palce to jeden z najlepszych sposobów, by naturalnie poprawić przepływ krwi i odciążyć serce. Teraz kości. Przysiady i step-upy to ćwiczenia, które obciążają kości w zdrowy sposób. To sprawia, że stają się mocniejsze i gęstsze. Dzięki temu maleje ryzyko osteoporozy, choroby, która dotyka wiele osób po pięćdziesiątym roku życia i prowadzi do złamań.
Każdy przysiad to sygnał dla twojego ciała. Buduj mocniejsze kości, będą potrzebne. Jest też układ nerwowy. Ruchy takie jak step up czy przysiad angażują całe ciało i wymagają koordynacji. Dzięki temu twój mózg stale ćwiczy. To ważne, bo utrzymanie sprawności fizycznej przekłada się na sprawność umysłową. Badania pokazują, że osoby aktywne rzadziej mają problemy z pamięcią i koncentracją w starszym wieku. I jeszcze coś – hormony. Ćwiczenia nóg stymulują produkcję naturalnych hormonów wzrostu i czynników odbudowy mięśni. To one odpowiadają za regenerację i energię. Dlatego po kilku tygodniach możesz poczuć, że masz więcej siły i ochoty do działania, nie tylko fizycznie, ale też psychicznie. Widzisz już, że te ruchy to nie tylko trening nóg. To prawdziwa inwestycja w zdrowie całego organizmu. W kolejnej części opowiem Ci, jak te ćwiczenia wpływają na równowagę, pewność siebie i to, czy będziesz poruszać się bez strachu przed upadkiem. Jest jedna rzecz, o której wielu ludzi po pięćdziesiątce boi się mówić głośno. Strach przed upadkiem. Ten lęk pojawia się, gdy nagle tracisz równowagę na schodach, potykasz się o dywan czy chwytasz mocniej poręczy, bo boisz się, że możesz nie utrzymać się na nogach. To normalne, ale nie jest nieuniknione. Właśnie tutaj ogromną rolę odgrywają ćwiczenia, o których mówimy. Każdy przysiad, każde wspięcie na palce i każdy step up to trening twojej równowagi. Mięśnie nóg stają się silniejsze, a układ nerwowy uczy się szybciej reagować, gdy twoje ciało nagle traci stabilność. To jakbyś programował swój organizm, by automatycznie odzyskiwał kontrolę w sytuacjach zagrożenia. Badania pokazują jasno. Osoby, które regularnie wykonują ćwiczenia równoważne, mają nawet o trzydzieści procent mniejsze ryzyko upadków. A pamiętaj, że jeden upadek może zmienić całe życie. Złamanie biodra, miesiące rehabilitacji, utrata niezależności. Dlatego warto działać, zanim do tego dojdzie. Co więcej, równowaga to nie tylko bezpieczeństwo, ale też pewność siebie. Gdy twoje nogi są mocne, poruszasz się inaczej. Krok jest pewniejszy, sylwetka bardziej wyprostowana, a ty czujesz kontrolę. Znika niepewność, pojawia się spokój. Idziesz do sklepu, na spacer czy schody bez obaw. To właśnie ta pewność siebie sprawia, że odzyskujesz swobodę życia. Nie musisz myśleć o każdym kroku, nie zastanawiasz się, czy dasz radę. Po prostu działasz. Zastanów się przez chwilę nad codziennymi sytuacjami, które wydają się błahe, dopóki nie zaczynają sprawiać problemów. Wstanie z łóżka, wyjście z fotela, wejście do autobusu, przejście kilku schodów. To właśnie w takich momentach najszybciej zauważasz, że nogi nie są już tak silne jak kiedyś. I tu pojawia się prawda, której wiele osób nie chce przyznać. Jeśli nie zadbasz o te ruchy dziś, jutro mogą stać się barierą nie do pokonania.
Na szczęście to właśnie nasze trzy ćwiczenia – przysiad, wspięcia na palce i step up – imitują te codzienne działania i uczą ciało radzić sobie lepiej. Gdy robisz przysiady, wzmacniasz mięśnie potrzebne do wstawania z krzesła. Kiedy wspinasz się na palce, poprawiasz stabilność, która ratuje cię przy każdym kroku na nierównym chodniku. Step up przygotowuje cię do wejścia do autobusu, na krawężnik czy po schodach bez chwytania się poręczy. Po kilku tygodniach regularnej praktyki te drobne czynności znów stają się naturalne. Czujesz, że wstajesz płynnie, chodzisz szybciej, a wejście na piętro nie wymaga już przerwy w połowie. To ogromna zmiana, bo daje poczucie niezależności, które trudno wycenić. Nie chodzi tylko o mięśnie. To powrót kontroli nad własnym ciałem i nad codziennym życiem. A gdy odzyskujesz tę kontrolę, rośnie także pewność siebie. Widzisz, że naprawdę możesz zatrzymać proces, który wielu uważa za nieunikniony. Ruch to nie tylko mięśnie i kości, to także twoja psychika. Wiele osób po pięćdziesiątce zauważa, że wraz z utratą siły nóg spada też pewność siebie. Pojawia się strach. A co jeśli się przewrócę? Czy dam radę wejść po tych schodach? Takie myśli podkopują wiarę w siebie, a każdy dzień staje się pełen ograniczeń. Właśnie tutaj ćwiczenia działają jak lekarstwo dla umysłu. Każdy przysiad, każde wspięcie na palce i każdy step up to sygnał. Potrafię. Z czasem zauważasz, że zaczynasz ufać swojemu ciału. Wstajesz bez podparcia, idziesz szybciej, poruszasz się swobodniej. To buduje nie tylko siłę, ale też poczucie kontroli nad własnym życiem. Badania psychologów są jednoznaczne. Osoby starsze, które regularnie ćwiczą, rzadziej zmagają się z lękiem, depresją i poczuciem bezradności. Każdy trening uwalnia hormony szczęścia, poprawia nastrój i daje energię do działania. A gdy czujesz się lepiej psychicznie, łatwiej ci także dbać o inne aspekty życia. Pomyśl, jak to zmienia codzienność. Zamiast odmawiać wnukom wspólnego spaceru, idziesz z nimi bez obaw. Zamiast rezygnować z wyjazdu, wsiadasz do autobusu czy pociągu z pewnością siebie. Zamiast wstydzić się własnej słabości, pokazujesz, że można być aktywnym i silnym w każdym wieku. To nie magia, ale efekt kilku minut systematycznego ruchu. I właśnie dlatego warto podjąć decyzję teraz, a nie czekać na moment, gdy będzie trudniej. Najważniejsza jest systematyczność. Nie musisz ćwiczyć godzinami. dziesięć minut dziennie wystarczy, by uruchomić proces odbudowy mięśni, poprawić krążenie i odzyskać pewność siebie. Każdy powtórzony ruch to inwestycja w Twoją przyszłość. To decyzja, że nie oddasz niezależności bez walki. Pamiętaj, wiek nie jest przeszkodą. Sarkopenia nie musi być Twoim losem. Wystarczy kilka prostych kroków, by zatrzymać jej skutki i odzyskać siłę. To w Twoich rękach leży, czy Twoje nogi będą Twoim wsparciem, czy słabością.
Teraz Twoja kolej. Zacznij od kilku powtórzeń, dostosuj tempo do siebie i zobacz, jak z tygodnia na tydzień ciało odpowiada. Z czasem nie tylko poczujesz różnicę, ale i zobaczysz ją w codziennym życiu. Jeśli uważasz, że ten film może pomóc także innym, zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał i udostępnij wideo znajomym. Dzięki temu więcej osób po pięćdziesiątce odkryje, że wciąż można odzyskać siłę i pewność ruchu. To nie koniec Twojej drogi, to dopiero początek. A każdy krok, który wykonasz, będzie krokiem w stronę życia z większą swobodą i spokojem.